Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Bartosh, a to, moi drodzy, jest kolejny odcinek z gry Śródziemie Cień Mordoru. Jak zapewne zauważyliście, jest troszeczkę inne otoczenie za mną. Jest to spowodowane tym, że moja przeprowadzka została już zakończona i mogę w końcu wrócić do nagrywania. Także, moi drodzy, zaczynamy od razu ten odcinek. Myślę, że dobrym posunięciem będzie skończenie sobie tych misji związanych z tym mieczem. Tak jak wam mówiłem, tutaj nie będziemy dogrywać całej gry do 100%, bo to zajęłoby jeszcze zbyt dużo odcinków a gra tak naprawdę jest już skończona. Teraz zostały już tylko jakieś tam dodatkowe smaczki. Ja sobie te smaczki w momencie, gdy słudzy Władcy Ciemności przygotowywali się do stracenia więźniów, Mroczny Jeździec przypuścił bezlitosny atak. Ukuj legendę miecza Urfaela, moi drodzy. Ja te smaczki sobie zostawię gdzieś tam na koniec. Okej, wiecie co? Wsiądziemy na niego może tak o. Wtedy nie będziemy musieli się bawić w tą dominację, bo ja się boję, że ja oczywiście tutaj sfailuję. <clears throat> I ja tam część po prostu tych rzeczy typu misję z tym łukiem, misję ze sztyletem, misję z tą taką, z tym wyzwalaniem tych niewolników, to ja sobie to po prostu pozostawiam.
Killed that range of filth.
Okej.
Shut your face! Like the sound giving you the saddle. If you killed him, how come he killed a bunch of us just yesterday? Knock him off his
Trzeba tego gościa starczą najpierw rozwalić.
Down and kill the beast!
No, jakiś oporowy on jest bardzo. Okej, super. Teraz troszeczkę sobie ich pozagryzamy. Okej, tutaj troszeczkę ten Karagor sobie życia przywróci, ale strasznie dużo mu ogólnie zabrali. Spróbujmy może jakoś...
Stay alive longer than anyone else.
Spróbujmy może ich jakoś najpierw napocząć z łuku. Okej.
Can't get away! I'm on him!
O, masz. By powstrzymać się z... No i co teraz zrobimy?
There's too many of us!
A ja już chyba robiłem tą misję, pamiętacie? Dobra.
Mamy jeszcze minutę. Dobra. I tutaj chyba właśnie by się ten Karagor przydał jednak. Ewentualnie, a nie da się tego wyłączyć w żaden sposób. No zobaczcie, jak strasznie długo trwa to biegnięcie tam. Ja pamiętacie? Ja też wtedy ostatnio robiłem już tą misję i też się nie wyrobiłem. Zbrakło mi dosłownie sekundy. Zobaczymy jak tutaj. Dobra. Dobra. Ile jeszcze tu zostało? Nie wiem, ogólnie nie wiem jak się tutaj... 10. 13. O, znowu mi zabraknie kilku sekund dosłownie. Patrzcie, kurczę, no i nie da rady. To trzeba jednak chyba po prostu na tym Karagorze, wiecie? Mi cały czas brakuje, zwróćcie uwagę jak mało. Prawda, długo tej misji nie wykonywałem. No, cholera jasna. Dobra, to może zróbmy jakąś inną. To była ta. Tutaj ewidentnie brakuje mi czasu, może tą. Ta wydaje się być sensowna. Chociaż nie wiem, czy to przypadkiem jest ta misja, gdzie trzeba bronić tego mostu, którą również robiliśmy i która także jest bardzo, bardzo trudna do wykonania. No ale skoro mamy sobie tą serię dograć i chcemy, żeby to było sensowne, no to cóż, trzeba się pomęczyć, że tak powiem. Dobra, przyspieszenie. Tutaj teraz trzeba by się jakoś wkraść czy coś. Jak to by zrobić? Fajnie by było, jakby mnie nie zauważyli ogólnie. To było w ogóle ekstra. Dopóki można nie wychodzić z ukrycia, to ja bym nie wychodził.
I reckon I hate every single one of you maggots. You ain't the only one.
Dobra, tu się chyba trzeba wdrapać.
You should keep your distance from me.
Ale nie wiem jak.
Why? What's your problem?
Tędy.
He hasn't got to use his sword anymore, that's why.
We're all itching to kill, so bloody well cool down.
Cyk, cyk, cyk. I tutaj jakoś... Coś tu była jakaś misja, tylko że ja kurczę już nie pamiętam jaka.
Pathetic little maggots, these slaves. They don't know how good they got it. At least they're still alive. We the Ranger! The weather would attack!
Już mnie odkryli.
You're gonna die!
Może nie wezwie nikt alarmu, zanim misję nie rozpocznę. Dobra, zobaczmy. Czy się uda? Jezu, jak gorąco w tym pokoju jest, strasznie gorąco. Pozbądź się grup ruków, strażników z doków. Wykonaj egzekucję na obrońcach podczas walki wręcz. Tych grupek mam się pozbyć i to tyle? Przecież tak z daleka to jest banał. Tyle? No i ekstra. Tutaj widzę, powinny być jakieś strzały, ale to jest pewnie pod spodem. Nie mamy na to żadnego wyznacznika czasowego. Także ja bym...
Wait!
Dlaczego mi to nie działa?
I smell something.
No, niech się zajmą tamtym gościem. Ja sobie tych tutaj szybciutko załatwię.
All at this rate!
No jeszcze z ciebie troszkę wyssę. Dobra, dzięki. Przyda mi się energia po prostu. No tutaj widzimy, że jest jakiś artefakt. Zastanawiam się, czy by przy okazji go tutaj nie zdobyć.
That's what Gordon says. He don't know what he's talking about.
Bo później nie będzie mi się chciało tutaj zwyczajnie wracać. O, ale czacha. A te artefakty też przydałoby się w końcu zdobyć wszystkie, prawda? Myślę, że to też sobie jeszcze zrobimy w tej serii.
There are stories and fates more bitter than ours within Mordor.
Those who gave in to despair, who abandoned all hope of redemption.
O.
That is not our fate.
Someone's sneaking around. That's the Ranger! Come through!
Dobra.
Super. I tyle. Świetnie, kurczę, nawet bym się nie spodziewał, że tak będzie nam bosko szło. Dobra, zobaczmy. Ty możesz być w miarę niebezpieczny. O, patrzcie, znalazłem runę przy okazji jakąś. Dobra, czwarta grupa. A, nie mam strzału, no trudno. Zapomniałem też, że mam tą umiejętność teraz, która umożliwia zabijanie kilku, czy tam dwóch chyba naraz, tak? I to powinna być ostatnia. Świetnie. O, teraz mam jeszcze opuścić wioskę. Dopóki jej nie opuszczę, to mi nie zaliczą misji. No dobrze, w takim razie teraz podejrzewam, że będą tutaj chcieli mnie bardzo się pozbyć, chociaż nie, nawet nie dowiedzieli się o tym, że ja tutaj byłem. Elegancko, to mi się podoba. W porządku, ta misja została wykonana. Tu jest ta z mostem, poznaję po tym, jak mapa wygląda. Ile ja mam jeszcze tych misji w ogóle do wykonania? Gdzie by to sprawdzić? Wiem gdzie. Tutaj, ulepszenia, postęp. Legenda miecza, tak, zostały nam jeszcze tylko te dwie misje. O, dobrze, to spróbujmy w takim wypadku zrobić to z tym mostem. Ją powinniście kojarzyć z poprzednich odcinków. Bardzo trudna misja, muszę przyznać, chociaż teraz jesteśmy już nieco rozwinięci, jeżeli chodzi o naszą postać, to myślę, że będzie nam tylko łatwiej. No, teoretycznie tak być powinno.
Call me crazy, but I heard them sing sounds
Okej. Nikt mnie nie zauważył. Świetnie. Hopa, super. I tutaj... O, to jest tuż nade mną. Trzeba się jakoś tam wspiąć.
So many bloody pigskin stinking up Fort Ball.
W takim wypadku. Powinno się udać. Do góry, do góry. I tam trzeba przejść. No, może mnie nikt nie zauważy.
The Moor's army's getting big. Starting to get hard just
O, nie da się tutaj. Może tędy. O, i super. Zaczynamy. Tak, muszę tutaj... Zrzuć uruków z krawędzi. Nie pozwól, by urukowi płomieniodzierżcy przeszli przez most. W porządku. Żeby tak się stało, ja muszę ich po prostu pierwszych pozbyć się. Dobra. Najlepiej to było chyba... Jakoś ich się tutaj przejmowało. Okej, okej, stop. No bo jeszcze... Okej. Super, tylko muszę sobie przypomnieć. O Jezus, to nie wiem, co to było. Jak się ich przejmowało, kurka wodna. Może zaraz mi się przypomni. Dobra, stop. Teraz niech mi pomoże ten jeden. Teraz jak już jestem wprawiony, to... Oj, cholera, komu ty głowę żeś uciął? Nie wiem, co to robi to. Spadaj. Jak to się robiło? Okej, super. Wiem, że jakoś się dało ich przejmować podczas walki. Naznaczenie w walce A plus B. A widzicie, tego mi brakowało. Stop, stop, stop. A, mam cię. O ciebie mi chodziło. Zastanawiałem się właśnie, gdzie się podział ten mój poprzedni sługus. Ale sam go zabiłem przecież, tak?
You shall abide.
Dobra, pomagajcie mi tutaj teraz. Kto do mnie strzela? Nie ty. Tam ktoś? O Jezu, zapatrzyłem się. Okej. Dobra, teraz tych można się teoretycznie pozbyć. Okej. Niech lecą. Ja muszę stać oczywiście w tym zielonym okręgu, tak to jest zrobione. No, biegną ci z tarczami, widzicie, oni tutaj największe zazwyczaj robią spustoszenie. A ja się tutaj zaczaję na tego gościa. Super. No i nie mogę wychodzić, kurka wodna. Może się uda chociaż jednego. Udało się. I teraz, moi drodzy... Ojeju. Już tak mało zabrakło. Jest! Aha, i teraz muszę jeszcze stąd uciec, tak? Nie wiem, jak to się stąd wydostać, ale jakoś sobie poradzę. Nie wiem, co ja robię teraz. Dobra, zwiejowamy teraz. Stąd. Tędy. Uuu. Dobra. Wyrwaliśmy się, że tak powiem. No i co? Została ta jedna, jedyna misja tutaj. Kurczę. Fajnie by było, jakby się udało ją zabić. Oj, zabić, zrobić. Bo wtedy byśmy mieli, moi drodzy, już obraz tego, jak wyglądają te misje. Co się dzieje w momencie wykucia tego miecza, tak? Urfaela, po zrobieniu 10 misji. Wtedy bym od razu wiedział, moi drodzy.
Czy jest sens w ogóle robić pozostałe misje, jeżeli chodzi o łuk i sztylet? Może się okazać, że robimy to tylko dla progresu gry. A sami widzicie, że te misje po prostu wyglądają tak, jak wyglądają. Są głównie dla tych Mirianów. Dobra, jeszcze raz. Karagor. Tutaj każda sekunda jest, moi drodzy, zwróćcie uwagę, cenna, bo już straciłem 3 sekundy, tak? I już tutaj muszę się rozpędzać. Ten najbliżej jest. Nie wiem, czy nie lepiej jest po prostu zsiąść z tego Karagora i tutaj ich siepać. Fajne jest to, że ja mogę tutaj zagryzać tym Karagorem, a jednocześnie machać mieczem, tak? Dobra. Jedno zrobione. Teraz jadę tam przed siebie. Jak najszybciej. Okej.
Someone sneaking about.
O, trzeba się zająć tymi, co tu strzelają, wiecie? <gasps> Zabili mnie. Dobra. Szybko. No tak się to chyba powinno robić ogólnie, jeden za drugim. No ale widzicie, cały czas nie mam tego Karagora. I teraz dobiec tam. To mi już zajmie tą minutę chyba. Kurczę, nie dam rady. Musiałbym teraz naprawdę, nie mam zielonego pojęcia, jak to zrobić, żeby ich tutaj zabić w przeciągu minuty, tak? Chyba że będą stali przy jakimś ognisku. No, świetnie wtedy. Bo tu oczywiście klatka z Karagorem jest puściutka.
Haven't figured him out yet, but he looks tougher than the old one.
Okej.
Ciebie wolę. Dobra. Uda się, patrzcie, kurde, w 15 sekund tą bazę zrobiłem. Nieźle, płomień sprawiedliwości, Urfael, świetlista latarnia dla pozbawionych przewodnika. Proszę, coś tu się nam wypisało. Jest niczym słup oczyszczającego ognia w tej spaczonej złem krainie. Świetlista droga jest drogą samotną. Legenda twojego miecza zwieńczona. Historia Urfaela stworzonego na nowo przez upiora została zapisana na jego ostrzu. Możemy sobie po prostu to ostrze pooglądać. Tyle? Chyba tyle. Czyli tak na dobrą sprawę całe tutaj wybierz szczegóły, podsumowanie statystyk. Aha, czyli po prostu możemy sobie ten miecz tutaj podziwiać, oglądać i patrzeć, jaki jest super, tak? Wow, ale czad. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten miecz Urfaela.
Urfael's memories engraved upon its hilt complete.
Ja jestem zadowolony, moi drodzy, że udało się to zrobić, bo bardzo chciałem zdobyć, że tak powiem, ten miecz i zrobić te 10 misji.
Words trace tales amongst the blood. No blade can match this power now.
W kolejnym odcinku zobaczmy, co byśmy mogli sobie zrobić. Podejrzewam, że ten ostatni odcinek będzie... Podejrzewam, że ten kolejny odcinek będzie ostatnim. W ostatnim odcinku, moi drodzy, pozbieramy sobie te artefakty i zobaczymy, co się stanie w momencie zebrania wszystkich. I myślę, że ta seria dobiegnie końca. Nie będziemy się bawić w tę misję ze sztyletem, z łukiem i te tutaj z tą rączką, bo jak widzicie, one są dla samego zdobywania tych Mirianów. Ewentualnie możemy, moi drodzy, się pobawić jeszcze tutaj. Mam 3,5 tysiąca, czyli stać mnie tak naprawdę na płomień Azkara. Naładuj tę moc, zabijając wrogów z dystansu. Lub to. Ja bym bardziej byłem za tym. To może być w sumie fajniejsze. No, odblokujmy sobie to, stać nas w końcu, tak? Poszalejmy. No i chyba tyle, tak? Bo tutaj mamy 1050. Dobrze, moi drodzy. W takim wypadku w następnym odcinku sprawdzamy tą umiejętność z tym sztyletem oraz zbieramy artefakty. Także, moi drodzy, wielkie dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, oczywiście komentujcie, oceniajcie. Widzimy się w następnym materiale. Do zobaczenia.